Cześć, z tej strony Michał z Michaelitto Studio. Chciałem Ci dzisiaj pokazać, w jaki sposób możesz sprzedać swoją pierwszą stronę internetową, kiedy nie masz jeszcze doświadczenia ani, ani żadnego portfolio, albo dopiero co zrobiłeś swoją pierwszą stronę internetową, albo pierwszych kilka stron. Także pierwszy sposób to jest strona dla kogoś z rodziny albo dla kogoś znajomych. E, polecam Ci po prostu poinformować jak najszerszą publiczność, jak najszerszą, jak największą liczbę osób, które znasz, o tym, jakie usługi świadczysz, o tym, że robisz te strony internetowe i gwarantuję Ci, że ktoś zawsze się znajdzie, kto będzie potrzebował Twoich usług, albo kto z, ktoś, kto zna kogoś, kto będzie tych usług potrzebował. W tym przypadku to jest strona internetowa i, i ja swoje właśnie pierwsze strony tak naprawdę zrobiłem e, dla, dla osób z mojej rodziny albo dla jakichś moich znajomych. I również nie były to wysokie kwoty. Często w ogóle była ta strona po prostu zrobiona do portfolio albo e, taka strona za po prostu opinię, że dostałem pozytywną opinię wystawioną na przykład na, e, na Facebooku za to, że, e, że komuś ze znajomych zrobiłem stronę internetową. Także to jest taki najlepszy, um, najlepsze miejsce, żeby zacząć, ponieważ też e, nie jest to stresujące na przykład, żeby gdzieś tam powiedzieć osobom, które znasz, z którymi czujesz się komfortowo, o tym, że świadczysz jakieś usługi i, i te osoby na pewno pomogą Ci na start jakieś tam pierwsze zlecenia złapać. I teraz co jest ważne, aby ta strona, pomimo że możesz za nią nie otrzymać wynagrodzenia w formie pieniędzy, to musi być jakąś formą wymiany. Czyli musi być tak, że za tą stronę dostaniesz albo jakąś opinię wideo, albo na przykład polecenie jakieś, albo e, albo jakąś, albo po prostu jakąś opinię. Musi to być po prostu jakaś forma wymiany, żeby, żebyś czuł, że jednak dajesz komuś wartość i otrzymujesz za to wartość zwrotną. Ok, drugim sposobem są grupy na Facebooku, gdzie już możesz spróbować znaleźć swoje pierwsze płatne zlecenie. Także to są grupy, na tych grupach bardzo ciężko się wybić, dlatego ja polecam przynajmniej robić więcej niż robią inni. I jak jest taki post wrzucony na taką grupę, to proponuję po prostu bezpośrednio napisać do danej osoby, mimo że dana osoba mówi, że prosi o kontakt w komentarzu na przykład, to i tak polecam prywatnie do takiej osoby napisać. I tutaj te, również często liczy się szybkość. Ja jednego ze swoich klientów właśnie w taki sposób zdobyłem, że on napisał na takiej grupie, dostał dwadzieścia komentarzy, no ale to ja napisałem yy, prywatnie na Facebooku, na Messengerze. Yy, ja byłem pod telefonem, napisałem, że jasne, yy, od razu powiedziałem, że super, zdzwońmy się i tak naprawdę dopięliśmy deala już przez telefon. Może nie były to jakieś duże pieniądze, ale już to było też jedno z pierwszych płatnych zleceń, więc już w jakiś sposób pomogło pomogło budować po prostu tą pozycję jednak osoby, która bierze konkretne pieniądze za swoje usługi. Następną formą e, znalezienia klientów są D M-y na Instagramie, czyli polecam sobie po prostu wpisać jakąś niszę i najlepiej wybrać taką niszę, która ma pieniądze, typu na przykład agent nieruchomości. Tutaj zaraz pokażę jakąś moją konwersację z jednym z agentów nieruchomości i po prostu pisać do takich osób, pisać w opór tych wiadomości. Co prawda response będzie dosyć mały, ale, ale mimo wszystko ktoś tam gdzieś zawsze odpowie i może takie jedno z pierwszych zleceń uda się złapać, bo w tych metodach też nie chodzi o to, żeby złapać tych zleceń dużo, ale żeby po prostu się przełamać, przebić i zacząć z tymi klientami rozmawiać i rzeczywiście dostarczać im jakąś wartość. E, Okej, także jak tutaj możesz zobaczyć, pisałem bardzo dużo wiadomości i e, co ja również polecam, to jest, e, to jest właśnie zamiast wiadomości tekstowej, to po prostu wysyłanie wiadomości głosowej, że najpierw zapytanie, pierwsze co, to po prostu to zapytać w sposób taki nienachalny, czyli zapytać o jakieś usługi, na przykład e, witam, czy świadczycie usługi w, czy, czy jesteście agentem nieruchomości z Atalanty, czy działacie na przykład też poza Atalantą. I ktoś tam wam odpisze i dopiero wtedy nagrywacie głosówkę. I żeby dowiedzieć się w ogóle, o co wam chodzi, to taka osoba już musi tą głosówkę e, przesłuchać i już może, e, może wam odpowiedzieć w jakiś sposób. Więc tutaj właśnie ktoś mi odpisał, że also in Asaba, i ja mu nagrałem głosówkę i napisał, że e, dostałem odpowiedź, co już i tak jest dużym sukcesem tak naprawdę na jakichś zimnych wiadomościach na Instagramie, że e, dziękujemy za tutaj zainteresowanie, ale, ale tak naprawdę mamy stronę internetową. Zapytałem, że no nie macie na profilu, że, że coś tam, że im się, że usunęli i że pracują nad tym, aby, aby tą stronę przywrócić. Także już przynajmniej jakiś kontakt był nawiązany. Czwartym sposobem jest wysyłanie zimnych maili albo zimne telefony, czyli po prostu wpisujemy jakąś niszę. I tutaj jest bardzo ważne, aby wybrać niszę, która ma pieniądze, bo możemy sobie dzwonić, nie wiem, do, do jakiejś pierwszej lepszej fryzjerki, powiedzmy z Google Mapsów, no ale duża szansa, że, że nawet jeżeli ona będzie chciała tą, taką stronę, to ona po prostu nie ma na nią budżetu. Więc tu trzeba dzwonić do firm, które, yy, które ten budżet mogą mieć. I teraz na start nie mówię, że to musi być właśnie ktoś typu pokroju dentysta albo, nie wiem, klinika e, medycyny estetycznej, gdzie tak naprawdę już, e, już musisz mieć jakieś ładne portfolio i musisz umieć wyróżnić się swoją wartością. Jeżeli jeszcze nie czujesz się na tyle pewien, to rzeczywiście napisanie do takiej pani fryzjerki może być w porządku i zrobienie, nie wiem, strony za kilkaset złotych, żeby po prostu złapać te zlecenia, bo i tak zdobycie takiego klienta, jeżeli do niego się dzwoni albo pisze maila, To nic cię nie kosztuje. To jest tak naprawdę klient zdobyty za darmo, więc jedyne co inwestujesz to swój czas, a na początku tego na początku biznesu po prostu tego czasu ma się najwięcej i trzeba go jak najwięcej inwestować. Więc nawet takie zlecenie za kilka stówek może być w porządku, ale później już, kiedy już na, złapiesz doświadczenia, to lepiej wybierać te nisze, które są w stanie po prostu zapłacić określone pieniądze, bo jakby zakres strony może być taki sam. Ja mogę mieć tyle samo pracy przy stronie dla dentystki albo porównywalną ilość niż dla jakiegoś fancy fryzjera, ale ten fancy fryzjer może nie mieć budżetu na przykład. Chociaż może to jest niefortunny przykład, bo fryzjerzy raczej mają też spore budżety, ale no nie każda nisza jest tak lukratywna i tak dobra do tego, aby tutaj te deale dopinać. I ostatnim, myślę, że najlepszym sposobem są płatne kampanie reklamowe, ponieważ tutaj nie ma takiego bycia nachalnym, tylko już osoby, że tak powiem, zostawiają kontakt już osoby, które są rzeczywiście zainteresowane taką usługą i to jest kwestia tylko zadzwonienia i gdzieś tam umówienia rozmowy sprzedażowej i, i porozmawiania z nimi. Ale oprócz tego również warto, um, warto publikować jakiś content, typu właśnie jakieś filmiki ze swoją wiedzą albo jakieś filmiki edukacyjne, ale co najważniejsze, filmiki ze swoimi, albo zdjęcia ze swoimi opiniami oraz realizacjami, aby ktoś, kto wejdzie na wasz profil albo waszą podpiętą stronę internetową, aby widział, że to wszystko macie, no bo on musi przecież jakoś określić, czy w ogóle z wami warto jest rozmawiać, czy w ogóle warto wam zaufać. Więc to jest pierwsze co, to jest chwalenie się po prostu tym, tym co robisz. Wszędzie, gdzie się da, czyli jakby ten content tutaj w domyśle organiczny, czyli po prostu wrzucasz, wrzucasz filmy na swój profil albo na stronę internetową i później kierujesz na taki profil na przykład albo na kontakty płatną kampanię reklamową, na przykład właśnie tak jak tłumaczyłem na te formularze albo na Instagrama. Ktoś wchodzi i jak widzi, że jest fajnie, to duża szansa, że się po prostu odezwie. Ja polecam ogólnie, bo jeżeli miałbym ocenić, czy któryś z tych sposobów jest najlepszy albo najgorszy, to jakby z perspektywy biznesowej może najlepszy być z tymi płatnymi reklam- kampaniami reklamowymi, bo tak naprawdę jedyne co robisz, to wrzucasz pieniądze i tych klientów po drugiej stronie e, otrzymujesz za te pieniądze tak naprawdę. Ale polecam spróbować bardzo gorąco każdej z tych metod, ponieważ każda z tych metod ma wartość w budowaniu twojej świadomości tego, jakie działają klienci i jakie potencjalne mogą mieć problemy, jakie, jacy ci klienci są, że na przykład, no nie wiem, chociażby ten pierwszy klient z grupy na Facebooku, jak go dopniesz za kilka stów, a on później będzie e, gdzieś tam bardzo, bardzo wymagający albo bardzo drobiazgowy, to później zaczniesz doceniać to, jak, e, nie wiem, jak do, doceniać tych po prostu wartościowych klientów. E, I myślę, że warto też porobić te zlecenia za niską kwotę, aby po prostu nauczyć się również, co tym klientom dostarczać, na czym im zależy i tak dalej, i tak dalej. Także wszystkie z tych metod bardzo serdecznie polecam. E, wszystkie działają.
E, I co najważniejsze, to po prostu zachowanie cierpliwości i systematyczności w tych metodach, czyli robisz jakąś z tych metod, na przykład grupy na Facebooku, to bądź systematyczny. Wejdź, mm, nie wiem, wejdź pięć razy dziennie, napisz na, do, na dwadzieścia postów dziennie, odpisz prywatną wiadomością i na pewno uda Ci się szybko podpisać tą umowę. Tak samo z D M-ami. Napisz do stu osób dziennie, e, nie wiem, wynajmij sobie na internecie jakiegoś asystenta za niskie pieniądze, nie wiem, z, na przykład z Pakistanu, e, który pomoże Ci pisać takie wiadomości. E, To również jest sposób, wiadomo, że będziesz już musiał mu zapłacić, ale, ale jeżeli będziesz widział, że na przykład na Twoich D M-ach masz dużo osób Ci rzeczywiście odpisuje, to może będzie warto w coś takiego zainwestować. Ale na początku oczywiście, jak nie masz tego budżetu, to rób to sam, ale rób to regularnie. Nawet jak masz, nie wiem, napisać pięćdziesiąt wiadomości, ale codziennie przez tydzień, a jakbyś miał napisać raz w tygodniu sto wiadomości, no to pisz codziennie pięćdziesiąt yy, i, i bądź systematyczny i podpiszesz tą umowę. E, także to by było na tyle. Tak wygląda pozyskiwanie klientów, jeżeli chodzi o strony internetowe. E, e, no i, i w sumie, tak jak mówię, to się też sprawdza w każdej tak naprawdę innej branży na start. Dopiero trzeba wprowadzać bardziej zaawansowane metody pozyskiwania klientów, gdy się już jest na, na o wiele bardziej zaawansowanym stadium biznesu, ale to jest temat na inny odcinek. Także dzięki, jeśli Ty byś potrzebował, aby pomóc Tobie w pozyskiwaniu klientów, to kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu, umów się ze mną na bezpłatną konsultację, będziemy mogli porozmawiać o tym, w jaki sposób pozyski- pozyskujesz klientów teraz, będziemy mogli wspólnie stworzyć jakąś ścieżkę pozyskiwania klientów dla Ciebie, regularną, tak aby przynosiła Ci umowy i aby powodowała, że Twój biznes będzie rentowny i również satysfakcjonujący dla Ciebie. Także klikaj przycisk, umawiaj się ze mną na bezpłatne spotkanie i działamy.